Hejka, witajcie w kolejnym odcinku D J Town.
Jeee, siemka.
Cześć, wracamy do was po dość krótkiej przerwie.
Nadspodziewanie krótkiej.
No właśnie, <laughs> aż niemożliwe jak często.
Bo mamy... Tak, ale nam się po prostu udziela ten nastrój budowania, po prostu nam się to tak strasznie spodobało, zwłaszcza mi <laughs> ostatnio, wyjątkowo. Zwłaszcza, że zazwyczaj to było tak, Dark, chodź nagrywać, nie chce mi się, nie mam czasu. No.
No, no, ciężko było go było zaciągnąć, ale mamy dzisiaj, jesteśmy z wami
Zgrani, gotowi do kolejnego domku.
trzydzieści na trzydzieści, trzydzieści na trzydzieści,
Jeee! Czyści na czyści. Co?
trzydzieści.
Czyści.
I dzisiaj będzie troszkę nietypowo, bo ten domek będzie w takim ciutkę innym stylu, będzie to dalej modern, ale um,
Będzie to wyglądało zdecydowanie trochę inaczej.
czy lepiej, czy gorzej, to już zależy od was, ale no, my zaczynamy. W sumie większych planów to żeśmy nie robili.
Myślę, że to rzecz gustu i nie, raczej nie robiliśmy, tylko tyle, że chyba zrobimy w dwóch, z dwóch chyba stron zaczniemy, no nie?
Mhm, to ja zacznę z tej półpłytkowej. <laughs>
Ja zacznę ze schodkowej.
Po prostu główna y, zmiana w tym domku to będzie taka, że y, dach będzie skośny.
Skośne.
Nie będzie płaskiego, bo wszędzie, jak widzicie, to mamy. Tym razem dach będzie skośny. Dach płaski mówimy dzisiaj nie.
Tym razem to będzie styl A-frame, tak? E-frame.
A-frame, no.
A-frame, no. A, A-frame, no.
Ej. A-frame.
<laughs> A-frame, <laughs> tak jest.
Coś takiego. Czyli mm, kształt na literę A. Tak, gdyby to przetłumaczyć na tak, taki surowy polski. Tak? Surowy. Nie wiem, czy to dobre określenie.
Mm. Ramka A, coś takiego.
No. Coś w tym stylu. Wiecie, o co chodzi.
Ramka owata. Boże. Nie powinienem się odzywać.
Chyba nie. Wiesz co, idealnie pod tym dachem, tym takim mniejszym, byłby garaż.
Aha.
Idealnie. Just...
Pod tym twoim?
Aha. Just perfect.
Dobra. Czas.
I say perfect. Co ja gadam?
Jak ci minęły święta, bo dalej masz świąteczny skin, nie żebym ja się w tym momencie różnił.
No właśnie.
<laughs>
E, jak mi minęły święta? W sumie to już opowiadałem o tym na Księdze Przygód, ale było całkiem nieźle.
Tak, to, to jak już się też chwaliłem na Księdze Przygód, dostałem kostkę Rubika.
No, a ty już chyba masz ze trzydzieści tych kostek.
Nie. Czekaj, policzyć. Cztery.
No. Ja mam jedną i chociaż nie, miałem dwa, dwie, ale tamtą drugą skleiłem i używałem tylko jako bryloczek do kluczy, ponieważ się nie nadawała do grania. Była taka bardzo malutka, bardzo zacinająca się i bardzo się sypiąca.
A.
Ciągle wypadały kawałki.
Taka z bazaru chińskiego, nie?
Tak, coś takiego.
No, to też się na taką natrafiłem.
A druga była jeszcze... A druga była jeszcze gorsza <laughs> i też się nie nadawała do gry, tylko że już w standardowych wymiarach i ją gdzieś mam na półce, nie wiem dokładnie gdzie. Ale nie używam. Dopiero niedługo sobie może kupię coś lepszego.
Słyszysz te mechanizmy?
No, słyszę.
Układałbym. Znaczy, w sumie to ja mogę, ty nie. <laughs>
Ta.
Jakby ktoś pytał, to to jest Rubik's dwa tysiące trzynaście wersja.
Dzięki.
Nie jest to najlepsza kostka, ale, ale tak na początek myślę, że spoko. No.
Aha. No i ja, jeżeli chodzi o moje święta, to pff, święta, święta i po świętach. Właściwie nie odczułem żadnej atmosfery czy czegoś takiego, o czym się tak często mówi.
No, u mnie chyba nawet podobnie. Tylko że... Hmm. No, niby coś tam z tych świąt było, ale jakoś nawet nie zauważyłem, jak minęły.
Bywa.
A tu mam teraz fajny taki pomysł, powiem ci.
Ten drugi tak to do oporu? Ciągnąć w górę?
O, mm, no bez przesady.
Nie, żeby jeden na drugi zachodził, no nie?
Mhm.
Tylko który nad który ma zachodzić? Chyba jednak ten bardziej stromy. To będzie lepiej wyglądać.
To jeszcze się w locie ogarnie. W ogóle robimy te dachy najpierw, a...
Dopracuję, tak.
Znaczy no w sumie powinniśmy od tego zacząć, bo to jest taki styl.
Podstawa.
Aha. O i właśnie y, F P S-y
W dół.
poszły. <laughs> No niestety nie ogarnąłem jeszcze tego, że chociaż teraz mi przynajmniej dźwięku nie przycina tak samo jak tobie, to F P S-y bardzo często mi spadają. To chyba przez to, że trzymam jednocześnie serwer. Tak mi się wydaje.
Mm, bardzo możliwe.
No.
Hmm, no ja dalej używam e, action i czasami mam przycinki w dźwięku, czasami urywa mi pojedyncze słowa. Aczkolwiek dzieje się to na tyle rzadko, że chociaż nie, ostatnio to było najbardziej widoczne w poradniku do stawiania serwera.
No.
No. Tam pod koniec, Jezu, co to w ogóle jest.
To,
<laughs> Ale nie będę nagrywać drugiej, drugi raz, dlatego że wszystko tam było w miarę zrozumiałe.
to radzę ci, znaczy radzę ci, mógłbyś chociaż spróbować ustawić sobie mniejsze ten F P S-y z trzydziestu na przykład na dwadzieścia pięć. Tyle chyba wystarczy i zobacz, czy wtedy będzie jakaś różnica. Wiem, że jest troszkę mniejsza wydajność, ale nie powinno się wtedy, nie powinno to zbytnio wpływać na...
Okej, zobaczę.
Nie jest to aż widoczne, o, tak to powinienem powiedzieć.
Okej. Zobaczymy, czy masz rację. Wiesz co, myślę, że tak. Myślę, że pociągnę to do oporu.
Okej. Okay. Więc ja tutaj sobie zrobię jakąś...
W ogóle chcemy skończyć do kiedy ten domek? <laughs> Tak ledwo zaczęliśmy, a już się pytam, do kiedy kończymy. Kiedy kończymy.
No znaczy, myślę, że tak na trzy odcinki max by to było, nie?
Aha, raczej.
No, bo jest bardzo mały domek. W zasadzie to chyba nawet moglibyście go zbudować z samego naszego budowania teraz. Bo tak jak powiedziałem, znaczy tak jak kiedyś mówiłem, save będzie na jakieś specjalne okazje. Nie będę go wrzucał co każdy odcinek, ale
Ja wrzucam wtedy co Janak, więc mnie też nie błagajcie. Ja jestem też uzależniony od tego Janaka biednego, bo on ma serwer cały.
właśnie. Wiesz co? Hmm.
No.
Zaczęli... A.
Wiesz co, ja bym tutaj już cofnął ten lekko, no nie?
Hmm.
Chociaż... Wiesz co, nie wiem, czy przedłużyć ten dach, czy jednak zostawić tak jak jest. Żeby tu było trochę wolnego.
No myślę, że tak zostaw.
Chociaż mimo wszystko ten domek wyszedł nieco krótki. Ta część przynajmniej.
Jak?
Chyba że w drugą stronę.
Gdzie? No właśnie, tutaj zrobiłeś bardzo, zostawiłeś <laughs> bardzo dużo miejsca. Ale to najwyraźniej ten, najwyżej można by coś tu dobudować, jak na przykład, patrz.
Okej.
Nie, nie niż tego.
Okej.
<laughs> Tutaj byłby balkon, a tutaj taka dobudówka jakby. I mały ogródek w tym miejscu, nie? Taras, coś w tym stylu.
Okej.
Znaczy niekoniecznie, żeby tam były już zaraz jakieś rośliny czy coś, ale coś w stylu tarasu.
<clears throat> Robimy tutaj okno takie na skos, że tak powiem.
Jak na skos.
Takie na, na rogu. Takie w ten sposób.
Mm.
To mogłoby całkiem nieźle wyglądać.
Możesz spróbować. Bo nie bardzo wiem, o co ci chodzi między innymi.
<laughs>
<laughs> Ale ten... Spróbuj.
Czekaj, to ma być tu.
Tutaj tak to budujemy.
Nie wiem, co robią te wszystkie rzeczy w moim ekwipunku. Doprawdy.
Interesting.
Tak. Ja cię informuję o tym tak, jakbyś nie wiedział. I nie waż się mówić, że cię to nie interesuje, bo interesuje.
Znowu się sucho robi, tak. <laughs> Woda mi się kruszy w kranie.
To sobie od kamień. Ho.
No może bez tego jednego, bo takie kwadratowe dość. O.
Boże, nie tu. Nie to?
Tak, i do tej wysokości, bo... Hmm. Tu miał być ten garaż, nie?
No. Ale nie musi to być ma full wielkość. Chociaż. W sumie niewiele więcej się tutaj zmieści. Z drugiej strony też w tym domu, <laughs> że tak powiem, tej głównej części też się niewiele zmieści. Chyba żeby część za garażem jeszcze przeznaczyć na część mie- mieszkalną.
Można też zawsze pod ziemią się wkopać troszkę.
A, już nie przesadzałbym z tym podziemiem.
No, ja też. <laughs>
Trochę za dużo tego robiliśmy w ostatnich domkach.
Nie no. W... Nie.
Nie, moim zdaniem.
Gdzie? W ostatnim domku tylko było. Pod ziemią.
E, w pierwszym, w...
W pierwszym i w naszym ostatnim. Więcej pod ziemią nie było. Jedynie tylko garaż w tym, tym.
Mówisz? W sumie?
No.
A i tak bym nie przesadzał.
Jak chcesz.
Czekaj, to bym wymienił na coś innego już.
Miejmy nadzieję, że zrobisz coś z tą płaską ścianą.
Tak, ale to czekaj, na razie robimy tylko taki ogólny zarys, nie?
Mhm. Jakiś balkonik by się walnęło.
No.
Tak. Hmm.
Ja tu myślę, ja tu myślę, ja tu myślę, ja coś wymyślę. Weźmy na przykład to. W ten sposób. Tak. I tak.
<laughs>
O. Co, spróbowałbym tu zrobić balkon.
Aha, mów dalej.
No balkon.
Balkon, balkon.
A ten słup najwyżej bym zrobił z kamienia.
Innego materiału.
No.
Ta, to by się przydało.
A tyle go budowałem. I jak szybko zniszczyłem.
Niszczyć jest zawsze łatwiej niż budować.
No. No, myślę, że tak jest dobrze. Nawet bardzo dobrze.
Okej. Teraz ja bym to sobie zrobić.
Więcej takich. Przykład, moglibyśmy tutaj zrobić taki słupek, który by szedł do samej góry i przecinał przez ten twój dach.
Wiesz co ja bym tu zrobił generalnie? Tak, że takie wyjście od tutaj
No.
w ten sposób mniej więcej.
Siup. No to, to na pewno, ale najpierw to wiesz, trzeba by zrobić chociażby ten domek ogólnie. Też trzeba zapamiętać, żeby z tyłu wyglądało to jakoś porządniej.
Mhm.
Bo zwykle zrobimy ten błąd, że
Pomijamy tył.
no.
Trudat. O, co ja robię?
Tak.
No, na razie to się...
Tutaj. Coś w tym stylu. Ty w ogóle kontrolujesz czas?
E, tak, jeszcze mamy trochę czasu, zależy ile chcemy nagrywać.
No tak, dwadzieścia pięć minut.
To jeszcze trochę czasu mamy, bez obaw.
Okej. Nie, bo ja tam...
Jeszcze dziesięć minut, może nawet dłużej.
A, to spoko. To nie mam, nie wiem, o co się martwię.
No też nie wiem. Okej. Tu bym sobie zrobił nawet coś takiego.
Siup. Nie wiem, czy to dobrze wygląda.
<laughs>
Myślę, że to, to można.
Aha, tak będzie dobrze.
Siup.
Tak mi się wydaje. I tutaj w środku tę część bym zostawił na taki mini ogródek. Tutaj można by było przejść sobie.
Gdzie?
Tutaj. Tutaj mini ogródek. Taki wiesz, kilka bambusów. I tutaj można było sobie przejść do garażu.
Mhm.
Coś w ten deseń.
Mhm. To w ogóle tutaj chcesz wejście robić?
A gdzie planowałeś?
No, planowałem bardziej na tej ścianie, ale myślę, że to byłby dobry pomysł.
Mhm.
To na garażu to będzie jakaś ściana, znaczy będzie trzeba troszkę ten garaż skrócić. Home. Tak, nie wiem, na przykład dotąd.
Okej. Dobra.
No i tutaj byłaby jakaś ściana, może z innego materiału. Wieszarki na tej ścianie.
No.
Nie wiem, czy tyle wystarczy miejsca.
A wiesz co, na przejście wydaje mi się, że spokojnie.
Trochę ciasno, ale...
Chyba że, chyba że, czekaj, zrobię troszkę więcej jednak. Tak, tak. Tutaj damy schodek, tu usuniemy i będzie tak.
Okej. To w takim układzie...
No.
Hmm. A nie, bo tutaj nie będzie się łączyć, dobra. O co ja się boję? Chociaż kurczę też. Dobra. Jakoś to będzie. <laughs>
Hmm.
A, bo pan Janak w ten sposób kombinuje.
Klas, klas, klas. Co kombinuję?
A ten taki dach nad dachem, że tak powiem.
Mhm. No, żeby troszkę płaskości odjąć.
Dobry pomysł. Okej.
Troszkę płaskości odjąć, troszkę głębi dodać.
Chociaż nie, tutaj można by było... Tutaj można by było okno wstawić. Nawet.
A czy wiesz, bo to nie jest do końca, nie?
Aha.
Tutaj na przykład idealnie byłby ten mm, pokój taki, jakby, pod tym dachem. Wtedy uzyskujemy tak jakby troszkę jedną kratkę, nie?
No.
I tutaj coś, nie wiem, tutaj by jakiś przedpokój był albo co. Przedpokój w ogóle. Kto jeszcze używa tej nazwy?
Ja? <laughs> Ale ja jestem dziwny generalnie, więc to mnie nie zwracajcie uwagi. E, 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 e. Czekaj, wyda-, wydaje mi się, że dobrze by było zmienić e, troszeczkę materiały w tym środku. W ogóle użyjemy tego zielonego?
Mm, właśnie chyba w tym domku nie, bo jakoś nie pasuje mi ten zielony.
Bo wydaje mi się... Aha, mi też nie. Mi też nie szczególnie.
Tak, były plany w ogóle, bo nie wiem, czy mówiliśmy. W zasadzie nie pokazywałem tej palety bloków.
Ja też nie pokazywałem, prze-, przeszliśmy od razu do nagrywania.
No, bo to jest ta paleta, mieliśmy użyć tego zielonego, zielonej gliny, ale chyba jednak nie ma takiej potrzeby.
Jako że przeszliśmy na ten styl A-frame. E-frame.
Mhm.
A-frame. <laughs> Nie potrafię, nie potrafię tego wypowiedzieć.
Ej.
Okej, A. E, to po prostu chyba się, że tak powiem, to nie z... nie będzie działać.
Dokładnie. Nie będzie działać.
Nie będzie.
Do końca to sobie już chyba wypełnię poza kamerą, bo nie ma co.
No nie ma co. E, mamy jeszcze jakieś trzy minuty.
No to spoko. To już w zasadzie z przodu to jest gotowe, bo tylko wystarczy jeszcze parę takich szczegółów dodać.
Aha.
Hmm.
Generalnie tak, coś z tą ścianą trzeba by było zrobić.
Znaczy którą?
E, płaską ścianą z wielkim słupem.
Aha. <laughs> No tak.
Tutaj jakieś okienko chyba by się przydało. Don. <laughs> Dan.
I no wiesz... Bo ten kamień można by jeszcze do środka troszkę wciąć.
Mhm, też się nad tym zastanawiałem, szczerze powiedziawszy.
No przydałoby się w ogóle. Tak dotąd. Czy jeszcze tą jedną kratkę.
Mhm.
Tak i wtedy mogę... Mm, można by zrobić tutaj takie okno.
Wiesz co, w środku to już to może wypełnię.
Okej.
Mhm. Ty czekaj, to będzie, będą dwie kratki, więc dwie kratki to trzeba też przedłużyć tutaj. W ogóle nie używamy na ten słup innego materiału, bo tak ten kamień to jest taki... Chociaż...
Nie no, mi tak pasuje jakoś.
No okej.
Jaki masz z tym problem?
Nie mam z tym problemu żadnego.
A tutaj może jednak zamiast tego... Nie wiem, coś tu zrobił.
<clears throat> Co, co żem zrobił?
Mm. Balkon na jedną kratkę.
<laughs> Coś takiego.
Ja bym może jednak zrobił ten balkon, ale no, na zewnątrz. Tak jak balkony, tam gdzie balkonów miejsce. O.
Nie, wiesz co, bardziej mi się to, to w sumie podobało w ten sposób.
No ale bez przesady.
Dobra. W sumie tak może być.
No.
Nie.
Teraz lepiej. To w sumie można by to tak połączyć, nie?
Będzie... Be, tak, będą dwa balkony.
Albo jeden duży.
Albo jeden duży, tak.
Znaczy w sumie, że...
Nie, raczej nie.
Hmm. Bo żeby to połączyć do końca i że tu... Bo to jest jedno pomieszczenie, nie?
Mhm.
Czyli nic by nie zaskoczyło. Znaczy nic by... Co ja gadam, nie zaskoczyło. Nic by się nie stało, gdyby zrobić to jako jeden balkon.
Tak, natomiast słup przeszkadza.
Trochę. Dobra, zostawimy to tak jak jest. Tak można, o, w ten sposób.
No, myślę, że tak.
Tutaj to nie wiem. Aha, nie, tutaj jest garaż.
Chociaż moglibyśmy jeszcze przeciągnąć trochę dalej, by się, albo można by było przesunąć ten słup w ogóle o jedną kratkę w tę stronę. Wtedy na balkonie by była chociaż to ta kratka przejścia, by się z jednej strony zamknęło.
No, no można, no, to wtedy wejście by też trzeba było jedną kratkę.
A tam przy wejściu jedna kratka w te czy we w te to nie przeszkadza.
No. Nawet powiem ci, że pomoże.
Mhm.
Bo tam jest ten taki... Um, o właśnie, tutaj z prusem to za, zakopałem. Dobra, nieważne.
Tak.
Po prostu był tam blok, który nie chciałem, żeby było widać.
O i teraz z tej strony albo z tej strony, w każdym razie można by było zamknąć.
Tylko wiesz, patrz, tutaj się łączą dwa materiały obok siebie.
Dobra, to tutaj robimy wyjście.
Albo może zrobimy to kratkę dalej, co? Tu.
Okej.
I będzie ten naprawione.
To wtedy na dole też trzeba by było kratkę.
Bez tego. Czekaj. Bo ja, ja coś tutaj... Coś mi tu nie pasuje. <laughs> Na przykład też to.
No. <laughs> Przesunęliśmy cały słup, zapomnieliśmy o tym.
No, <laughs> był kominie. Nie wiem, jak to nazwać.
O kominie.
Komin. Nie będzie komin.
A, czekaj. To przy okazji trzeba było trochę wysunąć. O. Dobra, ta, tak jest lepiej. Chyba.
Nie wiem. Może.
Bo to się łączyło.
Tak? Z czym?
Mhm. Znaczy tutaj była jedna ściana.
Aha, no.
No.
Bo żeśmy przesunęli przecież.
Tak, do tyłu.
Mhm. No to myślę, że na tym etapie moglibyśmy skończyć. Jeszcze ten tył zrobić w kolejnym odcinku i już w trzecim by można było umeblowany domek pokazać. Nie?
Tak, wiesz co, odejdź na chwilę i zobacz, jak się stąd to wygląda.
Gdzie? O.
Odtąd, mniej więcej.
To przecież tu byłem.
Mm, jak myślisz?
No ja myślę, że całkiem nieźle.
Okej.
Czyli jeszcze tu i ówdzie będzie trzeba dodać parę detali, ale tam...
Okay. O, nie będzie źle.
Mhm.
Dobra, to by było chyba wszystko w dzisiejszym odcinku.
No. No więc to by było na tyle. <laughs> Na razie.
Trzymajcie się.
No, cześć.